Stowarzyszenie miało na początku zrzeszać tylko ludzi z Łęgowa, mieliśmy zrobić koło gospodyń wiejskich, jednak stwierdziliśmy, że nasze Łęgowo jest położone bardzo blisko Cieplewa i Rusocina, czyli trzech wsi. Właściwie jak stajemy na skrzyżowaniu, skręcimy w prawo, to dojedziemy do Rusocina, w lewo do Cieplewa, prosto do Łęgowa. Stąd taki pomysł, żeby zrzeszyć trzy miejscowości, które są rzeczywiście bardzo blisko siebie. Przyjaciele Trójwsi, no właśnie po to, żeby organizować wolny czas i różne zajęcia no dla nas, tak? Czyli dla mieszkańców tej okolicy w gminie Pruszcz Gdański. Większość naszych członków to młode mamy z małymi dziećmi w wieku od roczku nawet tam do 6-7 lat. W związku z tym no, siedziałyśmy w domu, no teraz jakby ta organizacja nas troszeczkę tak też zjednała, tak, że możemy nasze dzieci brać do naszych imprez, razem z nimi już pracować, tak na dobrą sprawę i od małego uczyć ich działania tak jakby w społeczeństwie i na rzecz społeczeństwa, mieszkańców.
Mieliśmy tak właśnie z Festiwalem Kolorów, później stwierdziliśmy, że zrobimy imprezę dla mieszkańców. Był to Festiwal Sołeckich Sław. Była to impreza taka integracyjna w sumie dla mieszkańców. Mieliśmy zabawę koszyczkową, przebrania były. Później stwierdziliśmy, że może jakąś zabawę dla dzieci, żeby coś właśnie się z dziećmi działo, żeby coś dla nich zrobić. I tak stwierdziliśmy, że Mikołajki. I byliśmy w szoku, że zrobiłam plakat i w ciągu 3 dni wszystkie miejsca się rozeszły. Zawsze lubiłam poświęcać się tak jakby ludziom. Ja zawsze patrzę na to, że właśnie, żeby tym dzieciom. Powtarzam cały czas, że te dzieci, dzieci, ale ja mam małe dzieci i chciałabym, żeby właśnie u nas to się dla nich działo. I staram się w tym kierunku tak właśnie organizować i dla nich, tak jak u nas, chociaż jak ja byłam młodsza, to tutaj się było zabawy w Łęgowie, działo się dosyć, jeszcze Stary Gok pamiętam był i tam były zabawy karnawałowe, były zabawy na ferie. Dlatego chciałabym właśnie, żeby moje dzieci też miały ten czas i miejsce, gdzie mogą przyjść, pobawić się, spędzić miło swój wolny czas, o tak powiem. <laughs>